Dziś pokażę Wam, co można zrobić ze starymi funtami, które nie są już w obiegu. Jest ich trochę. Są zardzewiałe. Nazbierało mi się już tego 37 funtów, więc stwierdziłem, najwyższy czas, żeby zamienić je na prawdziwe pieniądze. Możecie je oczywiście użyć nad morzem do maszyn, które pobierają opłaty za parkowanie na parkingach. Ale jeżeli potrzebujecie gotówki lub sobie zbieracie na przykład, nie wiem, na nową coil, nową wykrywkę, to dlaczego nie wykorzystać ich jako pieniędzy? No cóż, musicie udać się do banku. W tym wypadku będzie to NatWest. Nie będziecie mogli, oczywiście nie mogę kamerować w środku, więc teraz to wyłączę. Na razie. Funtów było 37, ale jednego wymieniła pani w kasie, gdyż był zbyt zniszczony i maszyna go nie przyjęła.